Halo?
Halo, witam.
Witam.
E, Dzwonię w sprawie laptopa Asusa, to jest aktualne? Za dwieście złotych?
Tak?
A pan mi powie, dlaczego tak tanio? Z nim on działa i tak dalej?
No, jest na chodzie. No tak tanio, bo to stary już laptop jest, wie pan, to już nie jest ten, że tak powiem, nowej generacji, tylko tam coś.
Aha, aha. Bo to jest dla syna, dla syna do lekcji będzie się nadawał ten laptopik, czy nie?
No jakby pan mu może S S D zamontował, to by trochę przyspieszył, nie? Bo taki tam za szybki to nie jest, bo to już wiadomo, że to jest yy, starszy, no ma swoje...
Aha. Bo syn mi jeszcze tu napisał listę gier, czy można grać we Fortnite'a na tym laptopie?
Nie mam pojęcia, wie pan, <laughs> jakie Fortnite ma, jakie ma wymagania Fortnite.
Albo w G T A pięć. No i d- ja to, ja to pani się nie znam na komputerach, tak nawet. On mi tu na kartce popisał i tak dalej. I siedzi teraz obok mnie, się boi odezwać, mówi spytaj się pana, spytaj się pana, czy to działa, czy tamto.
Ja nie wiem, czy Fortnite pójdzie. To jest, mówię, tam jakby pan chciał go trochę przyspieszyć, no to S S D trzeba zamontować, może to, to by na pewno go przyspieszyło.
Aha.
Nie? To jest też, na tym laptop, laptopie moja teściowa pracowała. Ona sobie kupiła nowy laptop, a ten jest tak tanio, kazała mi sprzedać po prostu, no bo u niej leży i, i go już nie potrzebuje, nie?
Aha. Aha. To on chyba nie jest jakoś skażony i tak dalej, jak to teściowa pracowała na nim.
Ale w jakim sensie?
No panie, no pan wie, jakie są te teściowe, nie wiadomo co one robią i tak dalej.
<laughs> Nie, tam ona tam z internetu tylko korzystała w nim, nie grała w nic, ani nic tam, jakiegoś YouTube'a filmu oglądała i...
Aha. A ona jadła, ona jadła, ona jadła, ona jadła przy tym laptopie, czy nie jadła?
Nie, no chyba nie. Czy nie? Dało się.
Aha. Albo wie pan co, no palce, palce w cipkę se wkładała, a później klawiatury dotykała. No ja takiego laptopa sobie wypraszam, tak?
Nie no, aż tak to chyba nie, proszę pana. <laughs>
O, proszę pana, później mój syn będzie grał, palce mu się poprzylepiają do klawiatury, będę musiał po pogotowiach jeździć. To nie są żarty, tak?
No.
Yy, jeszcze mam...
No mówię, tam ten S S D trzeba wymienić jedynie i, i będzie szybciej, szyb, szybszy trochę.
Tak, tak, tak. No dobra, pa... a jakbym panu wie...
No, tam on jest sprawny, wszystko działa, tam można z internetu korzystać, YouTube'a oglądać.
Tak, tak, tak. E, a jakbym, a jakbym panu, a jakbym panu więcej zapłacił, to po prostu byłaby możliwość, żeby pan mi zamontował ten dysk, bo ja nie potrafię.
Yy, wszystko tam jest. Yy, wie pan co, ja bym to mógł zrobić, ale mi się nie chce, to ja po prostu mam małe dzieci, praca i trochę czasu na to nie mam, nie?
Proszę pana, pięćset złotych oferuję panu za tego laptopa.
Nie, nie, nie.
Albo tysiąc złotych.
No dobra, co pan jaj nie rób, ale nie ten.
Proszę pana, dysk się zmienia pięć minut, bo mi syn mówi. Pan się nie tłumaczy, że pan ma żonę i dzieci, tak? Bo...
Nie, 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 nie będę wymieniał dysku.
A.
Chce pan, to pan sobie zmieni, no to nie jest tam jakiś problem.
No i syn mi powiedział całą prawdę o panu teraz. Syn wie, co pan powiedział?
Że, pa, że pan nie umie dysku wymieniać, a nie, że pan nie ma czasu.
Wyłoży, wymienić dyski ten, i, i wgrać nowy system i to wszystko takie, a nie, nie będę się w takie rzeczy bawił, bo wie pan, to nie jest mój laptop i nie zależy na niego sprzedaży, pan bierze, to bierze, nie, to nie.
No. No. Czyli mój syn miał rację, tak? Że pan nie potrafi. Tak, tak. A pan mi powie, gdzie pójdą pieniądze, gdzie pójdą pieniądze z tego laptopa?
Po prostu tyle, no. Słucham?
E, Kto będzie miał pieniądze z tego laptopa? Czy te pieniądze po prostu pójdą do teściowej, czy do kogo?
No, no teściowa, to jest jej laptop, tak? Jak do kogo mają iść?
E, panie, rozłączam się, nie będę pana teściowej dorabiał. Na razie żegnam.
No, no.
No. I powiem zaraz synowi, że sami oszuści na tym O L X-ie.